Uwaga na spadające głazy!
Tak jest!
Słuchajcie, łupie mnie w masce, a nawet jeszcze nie zaczęliśmy grać.
Moja maska jest twarda jak skała!
Czekajcie, zaraz wam coś dorzucę.
Dzięki za dobre chęci, kolego, ale głazów nam już chyba wystarczy.
Nie słyszałeś, co mówił? Więcej nie trzeba!
Ale im więcej, tym lepiej!
Wielkie koła, wielkie głazy! Tiger Shark ma rację!
Au!
Tak jest! Woohoo! Szał na resora!
Jeszcze kilka takich strzałów w Demo Derby i twoja opona spadnie jak skała.
Jak mega skała!
Uwaga, drużyno, wracamy do gry. Obrońcy, macie utrzymać oponę w powietrzu. Atakujący, roznieść przeciwnika w drobny pył! Drużyna Demo! Patrz i ucz!
Wieli Shark!
Niech ktoś zatrzyma Demo Derby!
Five Alarm jedzie na ratunek! Woohoo!
Demo Derby, już podjeżdżam! Podaj do mnie!
I robi się gorąco! Dobrze, co?
Sprytne przejęcie, brawo!
Teraz ja go wezmę, dobra?
<laughs> Ale znowu!
Bój się bójki! Woohoo! I kolejny punkt dla naszej drużyny!
Dobra, ty chwali koło! Zaraz cię załatwimy! Wow!
Puk, puk!
Uważaj!
Tak! Podaj do mnie, do mnie!
Moto!
No to rzuć władzo na ząb! Sześciokołowy szał!